Chciałabym powiedzieć parę słów, które zawsze miałam ochotę opowiedzieć parom narzeczeńskim przychodzącym na naukę przedmałżeńską. W sytuacji, kiedy widziałam, że trudno jest mi w ogóle zgadnąć powody, dla których oni znajdują się w tym miejscu. Dlaczego oni chcą koniecznie mieć ślub w kościele? W pewnym momencie odkryłam, że w niektórych przypadkach to jest czyste wyrachowanie. To znaczy, żyje sobie para na kocią łapę przez parę lat, ale rodzina naciska. Rodzina z jednej strony czy z drugiej mówią, no wiecie co, no już weźcie ten ślub, wszystko wam sfinansujemy, suknię ślubną jaką chcesz kupimy, najlepsza restauracja, podróż poślubną wam sfinansujemy, samo wesele, tylko weźcie ten ślub. No i ludzie stwierdzają, wow, bardzo fajnie, wszystko mamy zapłacone przez rodziców, a przecież kopertki, które przyniosą nam goście weselni, to pójdą do nas. Świetny zastrzyk gotówki. Warto dlatego jednego ten ślub wziąć. No i biorą. Z czystego wyrachowania po to, żeby te pieniądze spłynęły. No i mając wystarczająco niskie oczekiwania w tym momencie co do motywacji niektórych z osób znajdujących się na kursie przedmałżeńskim w Kościele katolickim, zadaję sobie pytanie, właściwie co można zrobić dla nich, żeby to małżeństwo ich ocalić. Ponieważ moment, w którym składam przysięgę przed Bogiem i ludźmi z czystego wyrachowania po to, żeby dostać kasę, to nie jest coś, co wróży bardzo dobrze temu małżeństwu. Tym bardziej, że w o wiele większym spektrum przypadków par, które ze sobą mieszkają w konkubinacie przed przystąpieniem do związku małżeńskiego, w grę wchodzi jeszcze kwestia budowania tego małżeństwa sakramentalnego na krzywoprzysięstwie. To znaczy, konkretnie za chwilę pójdą spisywać protokół przedmałżeński u księdza, gdzie jednym z punktów jest pytanie, czy macie zamiar stosować się do etyki katolickiej, jeżeli chodzi o planowanie rodziny. I większość tych osób, które już ze sobą mieszkają od lat i oczywiście są od lat na antykoncepcji, za chwilę poświadczy własnym podpisem, że będą się stosować do zasad etyki katolickiej. Czyli, że nie będą stosować tej antykoncepcji. Nie mają zamiaru absolutnie przecież rezygnować z tej antykoncepcji, ale uważają, że miłość jest najważniejsza, oszukanie księdza to tak naprawdę nie jest żadne oszustwo, bo przecież robimy to dla dobra naszego związku, dla dobra naszej miłości. Miłość jest ważniejsza niż jakieś tam oszustwo, tak? Nie nazywajmy tego krzywoprzysięstwem, bo przecież to jest tylko jeden podpisik.
Tylko tyle, że jak budujemy swoje małżeństwo na krzywoprzysięstwie, to właściwie ja nie widzę żadnego powodu, dla którego za chwilę na przykład kobieta, która się zakocha w jakimś innym facecie, nie miałaby także stwierdzić, no skoro miłość jest najważniejsza, a ja kocham tamtego faceta, to nie jest problemem to, że ja oszukuję swojego męża i go zdradzam z tamtym moim ukochanym, bo miłość jest najważniejsza. Tak samo kobieta nie będzie miała tak naprawdę prawa za chwilę czuć się pokrzywdzona, jeżeli jej mąż stwierdzi, ojeju, zakochałem się w innej kobiecie, wchodzę z nią w romans, a to, że oszukuję moją żonę, no miłość jest najważniejsza. Dla dobra mojej miłości, mojego nowego związku będę oszukiwał moją żonę, to przecież nie jest żaden problem. Nie wiem, mówiąc szczerze, co można doradzić takim parom? Parom, które budują związek sakramentalny z wyrachowania dla pieniędzy, czy większej grupie par, które będą budować ten związek sakramentalny na krzywoprzysięstwie. Właściwie przychodzi mi do głowy rada, nie bierzcie ślubu w kościele. Jest 150 fajniejszych miejscówek niż nasz skromny kościółek. Jakiś zamek, jakiś pałac. Tam też przecież można się przejść w tej białej sukni pięknej. Też będzie romantycznie i nastrojowo. Bo oczywiście mam drugą radę, ale jakoś nie wierzę w to, <laughs> żebym kogokolwiek do tego przekonała. Bo moja druga rada to jest taka, wzięcie ślubu jest absolutnie doskonałym momentem, żeby uregulować różne sprawy między nami a Panem Bogiem. Żeby przestać żyć w grzechu, żeby zrezygnować z antykoncepcji, żeby zacząć żyć w łasce sakramentalnej, żeby zacząć budować ten związek na naprawdę wzajemnym szacunku, wzajemnej miłości, na Panu Bogu. Warto to robić. Naprawdę warto to robić. Nasze małżeństwo już z 16-letnim stażem jest doskonałym tego dowodem, że to jest recepta na szczęśliwe małżeństwo. Natomiast czy z tego skorzystacie, czy też zdecydujecie się pójść w ten model oparty na materializmie, na dążeniu do własnej przyjemności, na dążeniu do zapewnienia sobie szczęścia nawet kosztem innych, to jest wasz wybór.